W środę dziewiętnastego kwietnia w sali Spółdzielczego Domu Kultury w Dzierżoniowie odbyło się pięćdziesięciolecie klubu seniora, który działa przy Dzierżoniowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Pięćdziesięciolecie działalności klubu seniora przy Spółdzielni Mieszkaniowej w Dzierżoniowie, no jest to na pewno wydarzeniem takim historycznym, tak? Raz na, raz na pół wieku takie wydarzenie się obchodzi. Jak widzimy, seniorzy w Dzierżoniowie są bardzo aktywni, bo nie tylko ta organizacja przy Spółdzielni Mieszkaniowej, ale są inne organizacje. Nie będę wymieniał, bo ich jest mnóstwo. Każda jest naprawdę aktywna, przy każdej działają zespoły muzyczne, ale też spotykają się systematycznie w tygodniu na takich działaniach roboczych, ale również świętują. Świętują różnego rodzaju uroczystości, czy senioralne, czy państwowe, czy, czy, czy swoje obchody. No i dzisiaj właśnie pięćdziesięciolecie działalności tego klubu seniora przy Spółdzielni. Tutaj duże podziękowania, bo oczywiście każdy samorząd wspiera organizacje pozarządowe, również senioralne, ale w Dzierżoniowej Spółdzielnia Mieszkaniowa czyni to już od wielu, wielu lat, udostępniając te pomieszczenia, także wielkie podziękowania również dla Spółdzielni Mieszkaniowej, no bo to na dzisiaj seniorzy w Dzierżoniowie i w każdym mieście to jest prawie trzydzieści procent społeczeństwa, mieszkańców.
Ten klub działa przy spółdzielni już od wielu lat. Staramy się wspierać i pomagać, udostępniając salę i wszystkie możliwe rzeczy, żeby mogli tutaj ludzie starsi spokojnie się spotkać, pobawić, bo ostatnimi czasy jest raz w miesiącu zabawa taneczna, więc ci ludzie bardzo się integrują ze sobą i są szczęśliwi, że mogą gdzieś spokojnie się spotkać, a my staramy się im pomóc, żebyśmy tak na przyszłość ten okres późnej jesieni mogli radośnie razem ze sobą spędzać.
Na pewno wszyscy nie uczestniczą w tych działaniach takich jak tutaj, ale myślę, że co najmniej połowa seniorów ma jakieś aktywności, bo to są ogrody działkowe, to są właśnie stowarzyszenia, to są organizacje kombatanckie. Nie ma tygodnia, żebym nie spotykał się z jakąś grupą, gdzie funkcjonują aktywnie seniorzy.
Ci ludzie się spotykają, wzajemnie wymieniają swoje spostrzeżenia co do życia, łatwe im to jakby spędzenie wolnych chwil, bo na emeryturze ludzie mają dużo wolnego czasu, więc spotykają się tak razem, rozmawiając o wielu sprawach, bardziej się integrują i łatwiej te trudne czasy teraz też przetrwać.
Niektórzy wybierają takie, powiedzmy, życie już bardzo spokojne przed telewizorem, ale myślę, że to nie jest dobre jednak dla zdrowia, dla zdrowia fizycznego, psychicznego, jednak taka integracja w swoim gronie, spotykanie się, działanie jest znacznie lepsze niż siedzenie w tym domu i myślę, że coraz więcej ludzi jest przekonanych do tego, ci emeryci, renciści, którzy widzą swoje koleżanki, kolegów, którzy gdzieś działają i cały czas coś robią, coś się dzieje, wycieczki, spotkania, imprezy, przekonują się do tego i dołączają do tych seniorów aktywnych.
Telewizja Sudecka życzy Dzierżoniowskiemu Klubowi Seniora co najmniej kolejnych pięćdziesięciu lat działalności.